Siemanko, z tej strony Grzechu. Mamy dzisiaj piękną pogodę. Pomyślałem, że wrzucę jakieś nagranie, bo dawno mnie nie było na YouTubie. Cóż będę chciał wam dzisiaj pokazać, moi mili. Yy, ostatnio zrobiłem sobie zakupy w jednym sklepie. Przyszła mi dzisiaj paczuszka do paczkomatu. Yy, zobaczymy, jak ten towar wygląda. Czy wszystko jest yy, to, co było zamówione, czy się zgadza zawartość. I co? Zrobimy taki unboxing, jak to jest teraz bardzo popularne na YouTube'owym środowisku rolniczym. Nie ma tego dużo, są jakieś takie pierdółki, ale no dla mnie potrzebne i myślę, że niebawem będą jakieś kolejne zakupy, a nie przedłużając ee, tego tematu, zobaczcie, co ja tutaj mam. Jak widać, przyszła paczuszka z Mizaru. Nie jest to coś wielkiego, natomiast chciałem zobaczyć sobie na początek, co to jest. Czekajcie, muszę to zrobić prawą ręką. Lepszy byłby do tego nóż, ale nożyczkami też sobie damy radę. Co my tu mamy? Fiu, fiu, fiu. Dezodorant pod paszki. Nie, żartuję. To jest gaz do palnika. Mamy i sam palniczek. Flame gun. Do rozpalania czasem trzeba coś podgrzać, więc będzie idealny. Kupiłem sobie również taką fajną gałeczkę metalową z wcięciem na poprzeczkę, bo te takie najtańsze badziewie to wiadomo, to się przekręca na kierownicy, a tu się fajnie do poprzeczki zamontuje. Tu też jest fajna e, śruba, więc można sobie kąt tej gałki wyregulować na kierownicy, prawda? Prawo, lewo. Wleciało jeszcze gniazdo siedmiopinowe, bo mam uszkodzone w dojcu, nie ma tej klapki, także dobrze będzie po prostu je wymienić, bo tam te piny były wszystkie na wierzchu. No i to troszeczkę tam pośniedziało, więc jak będę jeszcze tam poprawiał instalację elektryczną, to sobie zamontuję.
E, to są e, to są takie, wiecie co, lampki do oświetlenia rejestracji. Ja akurat w Deutzu mam rejestrację na dachu, długą, jak w samochodach, także dwie lampki do rejestracji. I wlecą nowe lampy do Deutza. W tamtej mam pobite szkło, no i też są takie no już troszeczkę zmatowiałe, nadgryzione zębem czasu. Opa. Nadgryzione zębem czasu, więc sobie założę nowe światełko. Tu jest jedno i drugie. I co tu jeszcze mamy? I dziesięć przetyczek, bo mam kilka tam do trzydziestki, ale e, no, przydadzą się w Deutzu, tego nigdy za wiele. No i co? To wszystko, tak? Także z zamówieniem się to zgadza. Są dwie lampy, są przetyczki, jest palnik. Do palnika mamy dwa razy butla z gazem. Tu mamy dwie lampki do rejestracji, gniazdo siedmiopinowe i gałeczka, tak? Paczka przyszła bardzo szybko. Zamawiałem bodajże w środę wieczorem. W czwartek zaksięgowano. Przepraszam, dobrze mówię. W czwartek wieczorem zamawiałem. W piątek weszły pieniądze. Dzisiaj mamy sobotę i, i paczuszka już jest na miejscu, także fajnie zapakowane. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, zgadza się. Fajnie zapakowane. Nic nie przyszło uszkodzone, także myślę, że mogę firmę polecić. Później nagrywam e, filmik, jak montuję lampy, gniazdo i gałeczkę. Dzisiaj myślę, że zacznę od gałeczki najszybciej i potem lampki. Także na ten moment to wszystko. Do zobaczenia później. I tak jak widać, gałeczka już jest założona. Jest z takiego jakiegoś chyba A B S-u, bo jest miękka. W trzydziestce miałem e, taką stalową. Może to lepiej, że jest taka. Nie będzie popiskiwała. Tu jeszcze troszeczkę musiałem delikatnie podciąć. Poszła jeszcze taka gumeczka, żeby mi nie odciskało na kierownicy tej gałki. No i jest super, tak? Tak, tu mamy lampę. Tak jak Widać na załączonym obrazku, te już są trochę sfatygowane w porównaniu do tej. Mm, oryginalnie wyszłoby to mniej więcej w ten sposób, ale tak jak widzicie, będzie to kolidowało z szybą, także tu trzeba będzie dorobić jakąś taką blaszkę. Może nawet schowamy to delikatnie w zarys, żeby to szło w ten sposób, poniżej linii szyby. I wtedy będzie to w ten sposób. Poczekajcie, żeby to troszkę lepiej wyglądało. O właśnie. W ten sposób. I tam z drugiej strony.